Siemano, witam was z tej strony Neskot. Dzisiaj kolejny odcinek z Akinatora i tym razem znowu zajmiemy się e, postaciami z bajek, z anime. Dobra, może nie, tym razem może nie anime, bo będą takie postacie jak na przykład z takich bajek jak Fineasz i Ferb, Batman i Superman. Zobaczymy, czy odgadnie nas tych, nam, nam tym wszystkich. E, jeżeli tak, to będzie git, jeżeli nie, no to, to, to wygram po prostu. Wygram z, z geniuszem. No dobra, zacznijmy sobie od Fineasza i Ferba. E, czyli postaci z bajki Fineasz i Ferb po prostu, no dosyć logiczne, prawda? E, no i tak, e, czy to jest dziewczyna? To nie jest dziewczyna. Czy jest prawdziwy? Nie, to nie jest prawdziwy. Czy mieszka w Ameryce? No, podaję, raczej tak, tak, jest ten. Mieszka w Ameryce. Czy jest, czy, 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 czy ma więcej niż czterdzieści lat? czterdzieści lat? Nie, nie ma, nie ma. E, czy śpiewa? E, on śpiewa, on ma, znaczy on, oni śpiewają w sumie, bo to są bracia, oni śpiewają praktycznie w każdym odcinku, więc można powiedzieć, że tak, i oni też piszą swoje piosenki. Drugi odcinek z Fineasza i Ferba to był odcinek, gdzie napisali własną piosenkę, więc można powiedzieć, że tak. Czy jest połączony z, z Justinem Bieberem? No jasne, że nie, lol. Czy jest, e, e, wiecie, raperem? Też nie. E, czy jest z Australii? Raczej nie, już się pytałeś. E, czy jest pop singer? Nie wiem w sumie, wiecie, czy to jest takie coś. Czy on pochodzi z internetu? Raczej nie. A na pewno w sumie nie. Czy to jest aktor? E, czy postaci z bajek można nazwać aktorami? Aktorzy, aktorzy podkładają głosy. E, nacisnę nie, po prostu. Czy często rozmawia o, o cieście? W sumie co prawie w każdym odcinku ich mama pyta się o ciasto, więc... Mm, nie, bo to w sumie nie oni, e, nie oni gadają, tylko ich mama, no to, to nie. Czy gra e, w rockowej, w rockowym zespole? Też nie. E, czy lubi serowe ciastka? Cheese cakes. Nie wiem, nacisnę po prostu nie wiem. Czy jest połączony z Bruno Marsem? Nie. E, e, czy śpiewał w amerykańskim Idolu? Może tak to powiem. Też nie. Czy mieszka, no, mieszka z siostrą i mieszka, ale dobra, powiem tutaj, że nie, po prostu. E, czy nie żyje? Żyje. E, nie wygrał żadnego e, za, zawodów żadnych w tenisa, więc kurde, no to są przecież postacie z bajek. Czemu nie zapytasz się, czy, czy są z prawdziwego świata? No kurde, no ale w sumie zapytał się, powiedziałem, że nie. Czy ma długie włosy? Nie, ma krótkie włosy. E, Comic Duo. To jest bardzo, chyba coś z, z komiksami i coś z dwójką. Nie wiem. <laughs> Striker, tutaj kuźwa, znowu ten głupi problem, no. Kolejne, kolejne słowo, którego nie wiem. Napastnik, czy jest na... Nie. Też nie. Czy często tańczy? Tak, on też w każdym odcinku, jak mówiłem. Czy ma niebieskie oczy? No i tutaj jest potrzebne mi już zdjęcie. Nie, nie ma czarne oczy, hello. E, I? Czy, czy ma jakieś... Czy już chce zgadnąć? Czy... Nie wiem, bo klikam na ten nie, a to nic nie robi się. Uuu. O, jest. Czy jest czarny? Nie.
Toby Turner, no wow, drugi raz mi go zgadł, ale to nie, to nie on, nie, nie. E, czy jest połączony z Lil Wayne? Też nie. E, czy, był, czy urodził się w, w Anglii? Też nie. Czy jest, e, czy ma naście lat? Może tak, tak, ma. Czy jest, nie, nie ma nic z Seleną Gomez. E, no kurde, ale ja nie, nie rozumiem, czemu to mi pyta normalne osoby, skoro ja próbuję zgadnąć postaci z bajek. Czy, czy jest dzięki, czy jest sławny dzięki e, Disney Channelowi? Disney Channel, wiecie. E, można powiedzieć, że tak, no bo jest na Disney Channel, co nie? Czy jest dobry z, w elektronice, można by tak powiedzieć? Tak, jest. E, Dark, czy ma takie bardziej czarne włosy? Takie, wiecie, ciemniejsze? Nie. Czy gra na gitarze? Nie. Tu Jeremiasz gra na gitarze. <clears throat> Czy ma ten, wiecie, online shop? Też nie. E, czy lubi dzieci? Mm, nie wiem. E, czy jest sponsorem? To nie wiem w sumie. Nie, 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 fuck, nie to, czekajcie, nie, nie. We, we, weźmy nie i fuck, dobra. E, did your character star e, High School Musical? To jest chyba ten f, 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 coś na Disney Channel, więc powiem po prostu, że nie. E, czy gra w, w siatkówkę? Też nie. Czy jest Azjatą? Też nie. E, czy ma sławnego brata? No jasne, że tak. <laughs> e, to jakoś tam mi coś tam muzyką, to nic o takim czymś jest. <clears throat> Nie wiem, czy ma starszego brata, bo nie wiem, czy on jest w sumie starszy. Czy jest z Brazylii? Też nie. Kuźwa, czemu to się nie pyta, czy to jest coś z bajki na przykład? Czy mieszka? Tak, mieszka z matką. Ma, ma starszą siostrę. Nie, naprawdę nie istnieją. Fineasz Flynn, Fineasz Flynn, no to proszę, zgadło, no po prostu genialnie. Dobra, no to teraz przejdźmy do następnego, którego mieliśmy. Ej, fuck, e... fuck, nie, nie, to nacisnąłem, kurde. Eee... Nie, nie chcę. No dobrze, zgadłeś, kuźwa. Nie, nie pokonałem, ty mnie pokonałeś. Dobrze jest, ty zgadłeś, sorry, ziom. Nie, nie sądziłem, że taki coś, taki ten popełnisz błąd. Dobra, to tym razem zajmiemy się e, człowiekiem w gaciach na wierzchu, czyli Supermanem. E, chyba Batman też ma gacie na wierzchu. No ba, no wszyscy, wszyscy superbohaterowie mają. Dobra, czyli tak, e, czy to jest dziewczyna? Nie, to nie jest dziewczyna. Czy jest starszy niż trzydzieści lat? Za cholernie nie mam pojęcia, bo w sumie wygląda młodo, więc powiem, że nie wiem. E, czy walczy? No jasne tak, używa, używa pięści. E, czy walczy płomiennymi, e, wie, wiecie, <laughs> Rękoma, można tak powiedzieć. E, nie, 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 nie palą mu się ręce, przynajmniej tak mi się wydaje. Czy mieszka w Ameryce? Mm, jest, z Marvela, czyli z Ameryki, no możemy tak powiedzieć. Czy nosi maskę? Nie, to bardziej by było do Batmana. Eee, czy jest e, sławny dzięki Nickelodeon? Chyba nie, nie wiem co to jest. Czy ma superpowery? No jasne, że tak. Czy umie latać? No jasne, że tak. E, czy jest umarły? Chyba tak. Nie. E, czy nosi czerwone i blue i niebieskie rzeczy? E, no jasne, że tak. Czy, mie- czy pracuje w biurze? No to tak, no, no i proszę, super, Superman Clark Kent Kali. No dokładnie, no kurde, no zgadło. No ja cię nie mogę, tak, to jest to. Fuck, no i jeszcze biały screen, czyli e, brak e, chyba internetu. <laughs> Chyba brak internetu, bez... Nie, to po prostu Akinator się zepsuł. Czekajcie, nie, może poczekajcie, ale nacisnę nie, tak. Okej, nie, w sumie poczekajcie, daj, dajmy, dajmy jeszcze raz. Dobra, ale odgadło, odgadło. Po prostu był błąd jakiś z tym, ze z tą stroną. Teraz zajmiemy się Batmanem. E, czy to jest mężczyzna? Tak, to jest. Czy jest z Ameryki? Tak, też jest. Czy ma dzieci? E, chyba nie ma. Czy naprawdę istnieje? Nie, naprawdę nie istnieje. Czy walczy? Tak, walczy. Czy nosi maskę? No, nosi maskę, no. Czy jest bogaty? Tak, bardzo bogaty. E, czy jest połączony z, wiecie, z cywilnym prawem, można tak powiedzieć? Tak jest. E, czy grał w Iron Manie? Nie, nie grał. Czy jest fioletowy? Nie. Czy jest zawsze ubrany na czarno? Tak. Batman, <laughs> Bruce Wayne, no kurde, nic, nic szybszego w życiu nie widziałem. Dobra jest, odgadło nam. E, czy, nie, dobra, w sumie wiecie co, to chyba zakończymy sobie ten odcinek. Miałem, miałem trzy cele na dzisiaj i myślę, że te trzy cele zostały zrealizowane, więc po prostu e, zakończę teraz ten, e, ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, e, bo mi się podobał. <laughs> I oczywiście dawajcie jakieś swoje postaci, które są bardziej znane i może, może wiecie co, może nie z anime, bo ja z anime tak za dużo nie wiem, a ciągle klikać nie wiem, nie wiem, nie wiem, to po prostu jest takie trochę, no, żałosne po prostu. E, więc dajcie jakieś takie bardziej sławniejsze postacie, nie z anime, po prostu. E, za dużo razy mówię po prostu. Na razie, cześć i pa. Psz.